Jak i do siebie. Robimy narzędziowo, to już skupiajcie się na krawędzi okrągłej, dobra? Bo tu będzie musiała być jasna informacja do ośrodkowego układu nerwowego. Dosłownie głaszczemy sobie tą strukturę w różnych kierunkach. Delikatny, delikatny ruch. Jeśli pinami byście to robili, jeśli jest na początku duży stan zapalny, idziemy od dystalnych części. Tak, około. Pamiętajmy, nie robimy tego na kościach, ponieważ to jest praca powięziowa, czyli staramy się omijać delikatne przesuwanie. Szybko bardzo odblokować sobie łydkę, czyli na ten moment mówimy o ślizgach. A często skręcenia kostki też są spowodowane u sportowców często wzmożonym napięciem i skróceniem tak naprawdę naszej łydki. Ja ruch, żeby był ślizgowy w kierunku odblokowania, tak żeby się nie ślizgać, ale jak i do siebie. Robimy narzędziowo, to już skupiajcie się na krawędzi okrągłej, dobra? Bo tu będzie musiała być jasna informacja do ośrodkowego układu nerwowego. Opracować 30 sekund dosłownie na każdej z tych okolic. Nie ma znaczenia, czy w dół, czy do góry. Na razie oczywiście nie jestem w miejscu, żeby nie zabijać. Próbuję ją wyślizgać, poodklejać. Cześć, nazywam się Grzegorz Skorus, jestem instruktorem RockTape. Od 5 lat prowadzimy przeróżne szkolenia co do mobilizacji tkanek miękkich, co do terapii powięzi. Prowadzimy kursy w całej Polsce. Chciałbym Was serdecznie zaprosić wraz z firmą ODNOVA szkolenia na nasze szkolenie online, które odbędzie się już 28 kwietnia o godzinie 20. Pokażę Wam podstawowe techniki narzędziowe, kiedy wykorzystujemy jakie narzędzia, w jakich schorzeniach. Mocne pojęcie takie podstawowe terapie neurologiczne, w jaki sposób stymulujemy sobie odpowiednie receptory powięziowe, żeby uzyskać odpowiednią odpowiedź z ośrodkowego układu nerwowego. Pokażę Wam przeróżne fajne filmiki też na zasadzie USG, w jaki sposób już kilkunastosekundowa terapia, mobilizacja tkanek wpływa już na powięź, którą bezpośrednio widać na tkankach miękkich. Podstawowe rzeczy na konkretnych jednostkach chorobowych też się skupimy. Także bardzo serdecznie Was zapraszam i do zobaczenia.